I witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Yakuzy z kiłami. Chciałem powiedzieć z kiła, z kijami. Chciałem w ogóle powiedzieć ki Yakuzy zero. Idziemy sobie do tej kafejki, co? Co była kawiarni. Dobrze pamiętam, że to była kawiarnia? Mam nadzieję.
いいやつだ。
Bo mieliśmy bronić przed graficiarzami. Czego nie robiłem, po prostu se poszedłem. Ale może znajdziemy. Ale tu coś jest. Tak, jest scena.
おい。
Dobra, gonimy go! Panie, zostań tu. O, są tu jacyś konkurencja. Strzelam, że to jest konkurencja. Serio, chłopaki, serio. Jeszcze ten dzieciak też pomoże. Aha, nie płacą wam. Co ty gadasz?
何？
あ？はあ。ええ。
はあ。
A ta yakuza co, pójdzie sobie? No i mam nadzieję, że nie będziecie, bo tu wrócę. A nie chcecie, bym wrócił.
危ないわね。
ちょっとそこな。
Uuu, pięćdziesiąt tysięcy? Super.
ええ。
trzydzieści poziomów dostaliśmy za to. Świetna misja. Ja chyba w kolejnym odcinku pójdę na główną misję, tylko jeszcze pójdę do Azji, bo tam widzę, że jest misja. Tutaj jest misja, ale wiem, o co chodzi. Na razie nie chcę tam wchodzić, bo jeszcze trzeba będzie iść powalczyć trochę.
あいつは。
Dużo jest tych misji. Jezu, wszyscy mnie macie za wrogów. Masa, masa tych misji. Maji mnie na razie nie będzie, co mnie smuci, dlatego trzeba iść zrobić główną misję.
どうですか？飲んでいきましょう。
たけしのことなんか忘れなよ。
Przechodzić dziwnymi ścieżkami, żeby znaleźć wszystkie te wszystkie te kluczyki.
うん、なんてことないだろ
Tu chyba w tej uliczce jeszcze nie byłem, tak mi się wydaje.
おい、そこのお前。
Tak myślałem, że to jest jakaś misja.
ええ。
Ruby.
Gdzie jakaś ro- romans w końcu normalny?
ん。
え？
ああ。何？はあ。
Czyli to nie jest kobieta, a wygląda... Chociaż dobra, ta twarz z tego, z tego rzutu, z tego profilu jest taka trochę, nie?
え？
何？
Serio? Co to kurna jest? No muszę się wyhealować, bo mam bardzo mało.
No styl będzie fajny, jak będzie miał więcej jakby umiejętności, będzie szybszy, bo jest na razie wolny i słaby. Jednak nie było miłosnego spotkania. Ale substory skończone, nie? Może jakiś kluczyk tutaj będzie? Jest. Widzicie? Zostało nam, nie wiem ile jest, dwadzieścia na pewno jeszcze kluczyków. Ale patrzcie, gdzie one mogą być. Jeszcze jedna z misji prawdopodobnie będą. Strzelam, także jakieś misje poboczne, substory będą je miały. Albo nie wszystko zostało nam pokazane aktualnie. Kurde, no muszę się wrócić tak daleko do tamtej misji przy Asia.
あれは。
Aryła.
ちょっとそこの。
俺。
待てって。気に入らねえんだよ。
何なんだ。
遊ぶ金欲しさでした。許してください。次はいつ会える？
Jest złociarz. Dawaj mi pieniądze.
目障りだ。
Je, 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 dzięki za pieniądze. Więc może tym razem dojdziemy do misji, którą chcę zrobić.
何しちゃった。
ああ、もうこちらです。参りまし ょう。
Później trzeba będzie jeszcze zrobić ten, znaczy ten item wziąć do sidequestów, który będzie nam szukał te sidequesty.
マジうざいよね。
Bo on jest fajny, naprawdę. Jak zobaczyłem, że on szuka sidequesty obok, mówię, kurde, ale świetne, nie? Nie przeoczymy wtedy żadnego.
元気でな。バイバイ。
Z drogi, panowie. Co tu mi za misja była? A zobaczmy. To nie chciałem tu wejść, ale przypadkowo wszedłem. Albo my tu byli. I tak mało ludzi? Nie jest to zbyt ciekawe. Nudne. Trzy tysiące straciłem tak naprawdę.
はあ。
O właśnie, tutaj ten typek potrzebował okularów. O to mi właśnie chodziło, że on ktoś potrzebował okulary.
おい。
え？
ん？
A ktoś tego nie chciał? Ktoś tego nie szukał? Ten typek tutaj nie chciał, ten dzieciak gdzieś tutaj? Nie, nie ma tego questa. No to nieważne, myślałem. Mm.
おお。
Ale chyba pójdę sobie zrobić główną misję, co? Pójdziemy chyba na główną misję. Nie wiem, czy zrobimy całą, ale zrobimy trochę.
痛いな。
A możemy zacząć, mamy jeszcze trochę czasu, więc przejdę się inną ścieżką, bo tak, wiecie, patrzę, czy nie znajdę tu przypadkowo jakiegoś klucza. O, jest kluczyk, widzę.
Ciekawe, gdzie jeszcze mogą być te klucze. Jakbym grał w tą grę bez YouTube'a, to bym siedział i szukał, nie?
ん？
Czekajcie, bo znalazłem. I chyba nie idziemy do misji. Najpierw zrobimy jeszcze tą. Chyba to, że ta się skończy od razu.
おい。
おいおい、分かってんのか？誰の許可取って俺らの視界に入ってきてんだよ。
It's your call. <laughs>
なんだ、痛くて苦しいのか。
ええ。
じゃあ痛み感じられなくなるまでいたぶってやるぜ。許すか。黙れくそ。
ええ。はあ。うーん。
うん。
はい。はあ。
Hmm, czy muszę znaleźć jego...
ええ、よかったじゃん。
Może gdzieś znajdę, gdzieś ona leży. Ja nie wiem, nie patrzyłem zbytnio.
なんかいいことないかな。
Ale postaram się znaleźć. Nie mówię, że nie. Majima, co ty robisz?
お？ん？ああ。またな、キルちゃん。ん？
Miło, Majima, że nie jesteś aż takim świrem.
Idziemy do Purgatory, do czyśćca. Ja to źle mówię, wiem. Muszę sobie kiedyś wpisać to. Tu też można wchodzić? Oj, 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 to pewnie gdzieś klucz zostawiłem, tak strzelam. Na niektórych terenach. Ten Wooden Sword bym potrzebował jeszcze zdobyć, żeby dostać nowego skilla u niego. Ale to zrobimy spokojnie, na to mamy wszystko czas. Nic nam, nas nie goni. Zrobimy trochę fabuły, co? W końcu takiej fabuły, fabuły. Jezu, ja bym tam poszedł. Nie będę kłamał, co ja jestem. Onicia. Dobra, to sobie zapiszemy, zrobimy jeszcze misję główną, zobaczymy, co to będzie. Yy, mógłbym sobie tak szczerze skill jakiegoś dać, abilitki. Może increase damage zrobić, w sensie... Mm, to może być spoko. Tak sądzę, jeżeli dobrze zrozumiałem, co tam było. Nie powiem, co zrozumiałem, bo będzie, że jednak nie rozumiem. <laughs> Czekajcie, mi tutaj ten telefon pika, wszyscy mi pikają. Oj, czekaj, czekajcie. Dobra, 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 jestem. Jeszcze mogę dostać zaraz wiadomość. Koleżankę mam, z którą piszę i po prostu trochę jestem taki, wiecie. Trochę piszę, trochę, trochę. Zobaczmy, co tu będzie.
それがあんたの息子か。
桐生、お、お前、いつからそこに？
いい女だな。趣味のいいガキだ。
まあ、悪かねえ。どこぞの組長の娘でなけりゃな。
この町の組か。
いや、浅草のケチな組さ。お前向きの情報は来てねえよ。今日は無駄足だったな。
そうか。
Mm, czyli nie masz dla mnie nic? Mm, dobra, dobra, dobra. Przerywam, bo gadam tam. Patrzę, co tam piszą, nie piszą do mnie. Ale to ma fajnie dużo kamer. Tylko ci ludzie się nie ruszają, nie wiem, czy wiesz. Obrazki chłop ogląda. No nic, wyjdźmy stąd. Coś się tu będzie działo. Batting cages? Mm, no dobra, to idę mu pomóc. A ty, kobielego, co tak tu stoisz? Na łódź. Oni-chan.
こっちも見てって。
Sir.
だ、旦那、旦那じゃないですか。
ん？誰だお前。
お、俺、俺ですよ。
もしかしてお前、田村か。
Tamura?
そ、そうです。いやー、お久しぶりです。
お前、死んだはずだったんじゃ。
<laughs> お恥ずかしいことで、外じゃそういう話になってるみたいですね。青木からでも聞いたんですか？
ああ、そうだ。俺の事件を追ってて、東京湾に浮かんだって。
<laughs> さすが花屋さんだ。完璧に情報でっち上げてくれたんですね。
どういうことだ。
実はごねんまえ、サイの河原に入ってボスと知り合ったんです。そして情報屋としての自分が足元にも及ばないことを感じてね。それで姿を隠してボスの部下として働こうと決めたんですよ。
でもどうして死んだなんて嘘。
まあ、俺には幸い嫁も子供もいなかったんで、別に死んでも悲しむ人間ありゃしない。それならいっそのこと、自分を消しちまった方が情報が集めやすいと思いましてね。それで花屋さんに頼んだんです。
そうか。でも青木は、今でもお前のことを探していたぞ。
そうですか。やったな。俺のことは青木には黙っていてください。お願いします。
ああ。
わかった。
それじゃあまた。
Mm. Kurde, tyle postaci się spotyka. Ciekawe, jaki będzie miał impact w całej grze. No nic, idziemy dalej, nie? Co by tu zrobić? Mm, mm, mm. Deszcz pada, wszyscy kurna w tym. Hmm. Biegnę, biegnę, biegnę. Nie, chłopaki, nawet nie próbujcie. Mm.
後悔するなよ。
Orzesz, kurna, jesteś chamem.
こんなに強いなんて。
No nic, ogólnie chyba zakończymy przed wejściem tam, bo myślę, że... To jest misja? Skąd wiedziałem? Kenji?
何？
ああ。
No dobra, do parku mam iść, tak? Ale do którego parku? Czekajcie. On powiedział do jakiego? Shinkachi Street. Ja myślę, że najpierw zrobię główną misję, a potem... A potem zrobię resztę.
え、あ、あの、また何か買います？
Ale deszcz jest, kurde, pada mi tutaj. Skończymy przed samym wejściem, myślę.
これいいよな。
No nic. Więc ja was żegnam. Do zobaczenia do kolejnych odcineczków. I myślę, że będzie w kolejnym odcinku fajnie, bo już fabularna rzecz będzie przed nami. Cześć, czołem!